Miastowy pyta, czemu kogut tak wcześnie krzyczy. Bo tu jak nie wstaniesz o 5:00, to dzień już przegrałeś, śpiochu z bloków. Miastowi szukają Wi-Fi na podwórku. Tu nawet Radio Maryja łapie tylko w niedzielę, a oni chcą Netflixa pod stodołą. Przyjechali z miasta i pytają o ekologiczny smoothie. To im dałam wiadro świeżego mleka i mowę: mieszaj ręką, tylko spodni z galerii nie pobrudź. Miastowa pyta, czemu krowa nie ma rogów. Dziad mówi, że to koń. Dla niej każda czteronoga to zagadka biologiczna. Wujek z Warszawy chodzi po ogrodzie w masce. Myśli, że zapach gnoju to atak chemiczny, a to tylko zapach stabilnej gospodarki. Miastowi znowu utknęli w błocie swoim SUV-em. Niech stoi. Teraz to element krajobrazu, aż uzbierają na traktor. Przywieźli kraftowe piwo z miasta. Dziad spróbował i mówi, że smakuje jak woda po myciu podłogi przez skarpetę. Samogon przynajmniej wie, po co istnieje. Mówi, że u nas cicho. Cicho było, dopóki nie zaczęła narzekać, że w sklepie nie ma wegańskiego sera. Miastowi mówią, że ogród to fitness i natura. Po 2 godzinach z motyką to już tortury i łamanie praw człowieka. Hipster próbuje rozpalić ognisko iPhone'em. Dziad plunął i ogień zapalił się ze strachu. Technologia kontra doświadczenie. Czemu miastowi boją się pokrzywy? Bo to jedyna rzecz na wsi, która od razu mówi im, że robią coś źle. Jajko 2 złote i drogo. To jedź do marketu po proszek kredowy w skorupce i nie ucz mnie handlu. Kupują dom na wsi dla ciszy, a potem skarga, że krowa muczy w nocy. To nie hotel, to obora, kochanieńcy. Przyjechał freelancer, mówi, że pracuje zdalnie. Dziad dał mu widły i mówi, tu masz zasięg, tu trzeba kręgosłup. Czemu nie lubimy działkowców? Bo puszczają łomot do rana, a potem płaczą, że przyczepa sama straciła powietrze. Dziad patrzy na twoje nowe buty i liczy, ile minut wytrzymają w tym błocie, zanim staną się historią. Miastowy znalazł muchomora i mówi, że ładny. Ja mówię, jedz śmiało, najwyżej spotkamy się na drugim świecie.
No.
Przyjechali odpocząć od stresu, a panika, bo w promieniu 10 kilometrów nie ma latte na migdałowym. Pytają, czy w studni czysta woda. Nie, kochanieńka, lemoniada z lodem dla takich mądrych, specjalnie kopana. Działkowcy spalą 500 złotych na benzynę, żeby wyhodować 3 krzywe marchewki warte złotówkę. To jest dopiero geniusz inwestycyjny.
A gdzie tu macie siłownię?
Tam w ziemniakach. Multitrening do zachodu słońca. Karnet gratis, tylko kręgosłup twój. Biznesmen chciał tu hotel. Powiedziałam, że najpierw musi przetrwać noc w chlewie. Rano sam uciekł, bez inwestycji. Miastowi robią selfie na moim gnoju. Może choćby na zdjęciu wyjdą jak ludzie, co wiedzą, jak pachnie prawdziwa praca.
Miastowi myślą, że mleko rośnie w kartonie. Jak zobaczą dojenie, to 2 dni nie jedzą, bo za bardzo naturalne. Miastowa jęczy, że komary tu agresywne. To nie komary, to ty taka słodka, że wieś cię traktuje jak deser.